Cześć. Rozwiązanie tego zadania dzielę na dwa odcinki. Drugi odcinek to bonus dla osób wspierających kanał. Tam pokażę szczegółowo, jak to zadanie należy dokończyć, natomiast teraz powiem Ci, jak je zacząć. Tego rodzaju zadania wymagają od nas pewnego doświadczenia w rozwiązywaniu. I żeby je zdobyć, polecam rozwiązać każde zadanie z tego tematu. Dzięki temu będziesz wiedzieć, dlaczego stosujemy tutaj średnie arytmetyczne, geometryczne i kwadratowe oraz zależności wynikające z tych średnich. Zobacz. Mamy w zadaniu trzy liczby. Widzimy sumę tych liczb, prawda? Każda z liczb jest dodatnia, ponieważ z założenia wiemy, że x jest liczbą większą od zera. Dlatego możemy tutaj, moi drodzy, w rozwiązaniu skorzystać z zależności zachodzącej między średnią arytmetyczną a średnią geometryczną. No więc zbudujmy średnią arytmetyczną takich trzech liczb. Co musielibyśmy zrobić? Musielibyśmy je dodać do siebie i podzielić przez 3. Dlatego ja to wyrażenie zapiszę w ten sposób. 1/3 razy suma liczb x do trzeciej podzielić przez plus, przepraszam, 4 podzielić przez x kwadrat, dodać 54 podzielić przez x, większe równe i teraz budujemy średnią geometryczną. Skoro mamy trzy liczby, to zastosujemy tutaj pierwiastek trzeciego stopnia. Następnie pod tym pierwiastkiem zapisujemy iloczyn, czyli x do potęgi trzeciej razy 4 przez x kwadrat razy 54 podzielić przez x. Co robimy dalej? Mnożymy obustronnie nierówność przez 3. I po wymnożeniu będziemy musieli uporządkować ten pierwiastek. Jak to zadanie dokończyć, pokażę w odcinku bonusowym.